Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.
Mam na imię Wiktoria i studiuję architekturę wnętrz. Od zawsze interesowałam się urbanistyką i designem, jednakże wnętrza były mi najbliższe, gdyż są bezpośrednio związane z pracą z człowiekiem. Uczymy się, jak odpowiadać na potrzeby inwestorów w kreatywny i niebanalny sposób. Przyswajamy zasadę projektowania i wiedzę czysto techniczną i budowlaną. Rozwijamy również nasz zmysł estetyki, od malarstwa i rysunku po zajęcia z projektowania wnętrz. Poznajemy tajniki programów, z których będziemy korzystać w karierze zawodowej oraz szkolimy się w tworzeniu prac odręcznych. Tutaj możesz zostać prawdziwym człowiekiem renesansu dwudziestego pierwszego wieku. Posiadając tak wszechstronne umiejętności, otwiera się przed nami wiele niesamowitych możliwości pracy. Jeśli jesteś żywo zainteresowany otaczającym Cię światem i masz bogatą wyobraźnię zarówno artystyczną, jak i przestrzenną, to odnajdziesz się na tym kierunku. Budynek Wydziału Architektury to prawdziwa inspiracja dla przyszłego architekta.
Rynek wzornictwa stanowi jeden z głównych komponentów wchodzących w skład sektora kreatywnego w Polsce, a Polska jest jednym z największych eksporterów sektora kreatywnego na świecie. To najlepsza rekomendacja, jaką może otrzymać kierunek i dlatego nie wahaj się. Czekamy na pasjonatów, którzy chcą kreować przestrzeń, a do tego lubią rysować. Zajęcia prowadzone są w jednym z najnowocześniejszych obiektów dydaktycznych w Polsce, zaprojektowanym przez profesora Politechniki Poznańskiej. Kształcenie na kierunku architektura wnętrz jest oparte na fundamentach wiedzy z zakresu nauk technicznych, wzbogaconych o wizjonersko-artystyczne podejście do rozwiązywanych problemów. Niezwykle istotnym elementem kształcenia jest stała współpraca dydaktyczna z Politechniką Mediolańską. Studia pierwszego stopnia trwają trzy lata, czyli sześć semestrów, kończą się uzyskaniem dyplomu licencjata sztuki. Branża wnętrzarska jest jedną z najsilniej rozwijających się w Europie. Grupa potencjalnych klientów w Polsce jest bardzo duża, a popyt na usługi architektów wnętrz stale rośnie. Absolwent może podjąć działalność twórczą w zakresie projektowania wnętrz, scenografii, mebli, może koordynować pracę w wielobranżowych zespołach projektowych, pracować w służbach inwestorskich oraz pełnić funkcje w administracji samorządowej i rządowej oraz ochronie konserwatorskiej.
Spójrz na świat inaczej. Studiuj ze mną architekturę wnętrz.
Politechnika Poznańska. Warto tu studiować.